Uwaga! Niniejszy materiał jest poradnikiem, a przestrzec innych graczy przed próbą oszustwa lub wyłudzenia. Nagrywany film jest fikcją artystyczną, a problem w nim przedstawiony scam ma zapobiegać i edukować innych użytkowników. Jeżeli uważasz, że materiał obraża ciebie, twoje uczucia lub jest sprzeczny z twoim światopoglądem, zalecane jest jego wyłączenie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania.
Jeszcze przed startem odcinka rozlosujemy sobie 400 słońca z poprzedniego odcineczka i lecimy od razu tutaj i wygrywa Leaf LXRD. Biorę udział oczywiście tutaj nick, oczywiście od razu cię zaproszę, jak tutaj wbiję sobie zaraz na swoje konto, więc już na pewno masz zaproszenie, jak to oglądasz, a ja wszystkich zapraszam naprawdę do oglądania do końca, bo jest naprawdę świetny odcinek, jest super giveaway na 100 zł PaySafeCarda oraz wiele więcej, więc oglądajcie do końca, a ja zapraszam już do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Teraz odcinku, tak jak już widzicie po tytule, sprawdzam, czy dzieci bądź ludzie dadzą radę mnie oscamować. Tak dokładnie będzie sprawdzać, czy osoby dadzą mnie radę oscamować. A jeszcze przed tym chciałbym wam zapowiedzieć giveawayka na 100 zł PaySafeCard i od razu zapowiem, co trzeba zrobić. Trzeba tak, zostawić łapeczkę w górę, subika, napisać biorę udział plus swój nick oraz subskrybować mój kanał oraz kanał Hexera, który macie w opisie. Jest to obowiązkowe, żeby zasubskrybować kanał Hexera. Będzie chyba w drugim odcinku, czyli w następnym odcinku zobaczycie wyniki, albo w jeszcze następnym na PaySafeCarda, ale jeszcze zrobię sobie giveawayka na dnicy na wodę, full perki, nówkę sztukę. Co trzeba oczywiście zrobić, żeby wygrać? No to samo, łapeczka w górę, subik z dzwonkiem, biorę udział plus wynik i jeszcze musicie wpaść na Discorda i oczywiście zasubskrybować mój kanał oraz kanał Hexera. Wszystko macie oczywiście w opisie i myślę, że bez dłuższego przedłużenia zapraszam do pierwszej osoby, bo prawdopodobnie będą dwie osoby, więc zapraszam bardzo serdecznie do odcinka. Dobra, już mi się właśnie gierka załadowała, tak jak widzimy.
Dobra, chodź.
I przepraszam z góry za dźwięk, który się może troszkę być opóźniony leciutko, tam o parę sekund. Pogłoszę sobie tutaj kolegę, może tak, będzie lepiej. Nie wiem, czy to jest scam room, zaraz sprawdzimy oczywiście. Będę się w tym odcinku nie dawał już oscamować, oczywiście to będzie wszystko sprawdzane. Jest to sprawdzarka, która skamuje.
Już ci dodałem jakby co.
I jest to scam room na 100%. Sprawdzę sobie tutaj, bo nie ma pułapki. Prawdopodobnie, nie, tu nas nie zrzuca. Sprawdzimy sobie tak na szybko.
Czekaj, o, masz tutaj trapa.
Nie widzę tutaj takiego bardzo rzeczy niepokojących, ale jednakże wiem, co tu się może stać. Tak powiem, więc dobra, będziemy wrzucać. Ja pokażę, co ma.
Dobra, interesują cię jakieś 106 czy 8 dwójki?
Tak, 106. Dobra, to powiem, że 106. Od razu może wezmę sobie inne brońki, to powiem wam, że do ręki, bo zawsze później pisaliście,
106. To czekaj tylko na chwilę, ci budowanie zabiorę.
żebym po prostu nie pokazywał itemek takich, wiecie, cenniejszych w ręku. I nawet tak będę robił.
Taki upiór 106, niezużyty, na niebieskie perki i na fizyczne.
Mhm. Dobra, tutaj kolega ma takiego piora. O, chcę.
Chciałbyś?
Tylko to chcę. Dobra, wiem, że to może nie być ta moc, więc będziemy sobie go sprawdzać.
Czekaj.
Najlepiej sobie sprawdzać właśnie osobę.
No tak, na wszystkie niebieskie perki, na fizyczne i 106 upiór.
Mhm. To chcę go. Dobra. Ja mu daj budowanie.
To co za niego dasz?
Niech da mi budowanie oczywiście. To jest takie też pokazanie wam, jak się dobrze tradować.
Takiego upiora.
Jednakże muszę mieć to, dobra, budowanie i zrobimy sobie w ten sposób.
No, już dałem. A, okej.
Albo dobra, nie. Niech będzie tak, niech będzie tak. Albo dobra.
Czekaj, to go tutaj rzucę.
Zrobię sobie tak jak kolega. I tak, wyrzucę sobie tutaj jakąś brońkę.
O, jest. To co Solar do tego upiora.
Zużytą, że teraz go sprawdzi. Chcemy go sprawdzić oczywiście. Proponuję 25 słońca. A słońce to mogę wyrzucić. Dobra, od razu wyrzucamy, nie ma co się tutaj...
25 słońca?
Tak, 25 słońca. Dobra. 25 słońca proponuję. On mi tutaj oscamować może oczywiście na kika.
No dobra, może być to 25 słońca. To 25 słońca za tego upiora 106.
Ale ciągle się ruszaj. Ale ciągle się ruszaj. Jakby co, jak stracę, to trudno. Nie ma co, 25 słońca to są rzeczy niecenne.
Dobra, już się ruszam. Będę biegał. I bokiem, nie, bokiem, bokiem, bokiem.
Dobra, bokiem on chce. Dobra, bokiem i patrzcie, jest scam.
Dobra, dzięki za trade'a.
O nie, nie jest scam. Nie jest scam, o dziwo, o kurde.
Kiknąć się czy coś?
Aż się zdziwiłem, stary. Aż się zdziwiłem. Myślałem, że jesteś skamerem. Możesz pozdrowić YouTube'a, tak, możesz pozdrowić YouTube'a.
FireBug?
Aż zdziwiłem się naprawdę.
Pozdrawiam.
No, to możesz pozdrowić YouTube'a. Jak sami widzicie, no kolega nie oskamował. Sorry, że ci tu pobudowałem, ale zawsze mam taki ten, że lubię sobie budować. Naprawdę jestem zdziwiony, bo myślałem, że mnie oskamujesz. Ale dobra, no nie skamowałeś i od razu dam ci bonusik za to, że nie oskamowałeś, że byłeś legit, bo takie...
Ja nie wierzę, FireBug, serio?
Tak, będzie dzisiaj o chyba 15 czy 16 będzie filmik, więc możesz wpaść.
Ej, mogę dać coś na giveawaya?
Możesz dać na giveawayka, to sobie rozlosujemy, jasne.
To czekaj, tylko pójdę do magazynu.
Jasne, i możesz kogoś pozdrowić, a ja ci jeszcze dam, przyszukuję tutaj taki bonusik, bo naprawdę się dziwię, że nie oskamowałeś. Kurde, powiem wam, że dawno takiej osoby nie było, a ty masz taki, o, bonusik ode mnie.
Masz to.
O.
Serio mogę?
Tak, weź sobie to. O, proszę bardzo.
Dzięki.
A ja to rozlosuję w następnym odcinku na giveawayku, więc oglądajcie oczywiście następny odcinek, bo takie coś, taki pomocnik Mikołaja będzie do rozlosowania. A ja ci bardzo dziękuję i pozdrawiam cię, cześć. Kiknij mnie jakbyś mógł.
Pa.
Będzie go słuchać, będzie go słychać.
Okej, pa.
Czekajcie, będzie go słychać. Ja właśnie lubię.
Ja nie wierzę, FireBug, o Boże.
<laughs> Zawsze to jest piękne, powiem wam, że to jest zawsze piękne. Więc pierwszą osobę dość szybko poszło, tutaj 3 minuty, szybki trading. Oczywiście nie skamował, to jest naprawdę na plus. Widać, że jest legit. To już jest potwierdzone, że jest legit, więc możecie się z tym tradować. Dodawajcie go tutaj www.mi.wąski. Oczywiście są spacje. Więc my bez dłuższego przedłużenia przechodzimy do następnej osoby. A wy pamiętajcie o giveawayku na PaySafeCarda na 100 zł. Trzeba zasubskrybować HEXERA kanał i oraz mój. I tam resztę rzeczy jeszcze wykonać, wiecie jakich. Więc dobra, zapraszam do następnej osoby. Dobra, jesteśmy przy drugiej osobie, już tutaj napiszemy na ekipie, siema, on mówi, coś tam mówił, siema, jestem, napiszemy od razu, sprawdzimy, czy ma scam roomy, się rozejrzymy, nie widzę tutaj żadnego scam rooma, chyba że tam jest scam room, ale to nie jestem pewny, a tutaj chyba jest jakiś trade room, nie wiem, czy to jest scam room, zaraz sprawdzimy, jest to scam room, już widzę po tym, bo patrzcie, tutaj on może od razu zedytować szybko, napiszemy mu, daj budowanie, daj budowanie, lidera oczywiście nie można dawać, ale to jest jakiś bug, że można dawać lidera, więc możecie napisać, czy chcecie, żebym o tym nagrał, bo da się jakoś tam dawać lidera, ale musiał się jeszcze dowiedzieć jak, no ogólnie się da, więc tak to wygląda. Dobra, co masz na trade? Zapytamy kolegi, co ma na trade? Ja napiszę, że ja mam słońce, 25 słonecznego kryształu.
Kryształu, dobra, napiszemy mu, że 25 słonecznego kryształu mam na trade'a. A co on ma? A co ty masz? Aha, on chyba przyszedł na ekipę. Tego go nie było słychać.
Ja mam ten grabarz właśnie, 8.2.
O kurde, ale go słabo słychać. Powiem wam. Dobra. To pokaż. Nie go pokażę.
Super szatkownicę 8.2 też mam. Ona jest zużyta.
Aha, super szatkownicę ma. Jest teraz zużyta. A coś więcej, napiszemy coś więcej. Może troszkę gierkę przyciszę.
To był ten grabarz, a ta super szatkownica jest do połowy zużyta.
To pokaż te rzeczy. Dobra, ja mu wyrzucę 25 słońca. Ciągle chodź, a ja wyrzucę 25 słońca i mi coś zaproponuj.
Czekaj, pójdę do magazynu.
Dobra, zrobimy takie coś. On może poszedł do magazynu. Zaraz zobaczymy, czy serio poszedł do magazynu, czy tutaj zmyślam. Ile ma mocy? Aha, rzeczywiście ma magazyn, to prawda. Więc dobra. Pokaż, co mi dasz za to słońce. Dobra, co mi da za to słońce? Niech mi pokaże.
Wyrzuć najpierw słońce,
Dobra, słońce wyrzucimy. On trzyma kill off, chyba chce przejść.
A to dobrze było.
Chyba chce przejść. Dobra.
Okej, to ja mogę... Co by za to chciał? Dobra?
Kurde. Co on zrobił? <laughs> Dobra. Bo jakby 125 słońca to nie jest jakoś dla mnie, wiecie, cenne, ale znowu nie chcę stracić.
Co byś chciał, to kupię.
Dwie bronie 8-2. Dobra, niech będą dwie bronie 8-2. Dwie bronie 8-2, niech będą. Mi to pasuje.
A na pewno to jest 100, to 25 zł.
Tak, na pewno 25 słońca. Ma bardzo cichy mikro. Może podgłosimy sobie, powiem wam, Fortnite'a, bo tak to będzie go mega słabo słychać. Ja sobie przecież znowu tutaj w grze.
To chcesz tego grabarza i ten, i super szatkownicę?
Tak, dokładnie.
No ta super szatkownica jest w połowie zużyta, a ten grabarz to jest praktycznie.
No spoko. Dobra, zobaczymy, czy oskamuje. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Stoi w miejscu, nie wiem, na razie wezmę słońce, na razie wezmę. Dobra, wyrzucił. Teraz ja wyrzucę. 25 słońca. Proszę bardzo. 8-2, 8-2 i zobaczymy tylko, czy rzeczywiście zgadza się. Dzięki bardzo, pozdrawiam YouTube'a. Dość spoko. Dwie osoby nie oskamowały. Może pozdrowić YouTube'a.
Dobra, jestem, halo, halo, bo słuchawki miałem.
Wyrażę zgodę być na YouTubie? Halo?
FireBug?
Tak.
Jezus Maria, FireBug?
<laughs>
Pewnie, że wyrażam zgodę.
Dobra, to możesz kogoś pozdrowić, bo nie oskamowałeś, fajnie to, że nie oskamowałeś. Możesz kogoś pozdrowić jak też.
No, pozdrawiam rodziców i siostrę.
No i masz tutaj taki bonusik ode mnie.
Wow, dzięki.
Nie ma sprawy i mi kiknij, jakbyś mógł. I pozdrawiam również. Mi kiknij tutaj.
Okej.
Dobra, pozdro, dzięki, cześć, cześć. Teraz zobaczymy jego jeszcze reakcję. Na koniec sobie było chwilowe cięcie, no bo on tam nie mógł nas usłyszeć.
Siema.
Poczekamy. Nic nie mówi chyba, bo miałem na przycisk, mamy na przycisk. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. Pamiętajcie o konkursie na 100 500 kart oraz na Dynitnicę na wodę. Ja bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.